Hejka, ja jestem Mary i dziś zapraszam Was na Shop With Me, czyli przegląd też produktów na żywo do pielęgnacji, które są teraz w promocji. Część makijażowa czeka już na Was na kanale, zostawiam Wam link w przypiętym opisie. I dziś zaczniemy sobie od kosmetyków tych miniaturowych, to jest właśnie ta półka z miniaturkami, więc mamy Neboa, jakieś takie szampony z Naturi, z tego co widzę, Batiste mamy mini, no i więcej produktów z Neboa i Hermade. Mamy też jakieś takie miniaturki SPF-ów, no też warto stosować. Mamy też promocję na Sun Ozone, drugi minus 60% taniej produkt, także też fajna, myślę, że promka. Tutaj mamy Stołpy, też mini produkty. No i kolejna fajna promocja 1+1, Routines by Alchemy, Nivea, Bibio, także tutaj możemy sobie mieszać te marki, 1+1 gratis, także naprawdę fajnie to wychodzi. Nie sprawdzałam tylko, czy to jest od ceny regularnej, czy od ceny promocyjnej, dlatego że tutaj wszystkie produkty są w promocji. Wiem, że część z Was już wczoraj skorzystała z tej promocji, to dajcie znać, jak to wchodzi, czy mamy tę cenę regularną, czy też tę cenę promocyjną. No i tutaj mamy płyny micelarne od Bielendy, żel do mycia od Nivea, też produkty tutaj z Isanki. Dajcie znać, czy one pieką w oczy, czy też nie. Alterra ma też bardzo dużo tutaj różnych produktów. Kolejne właśnie produkty od Isany, tutaj Ceralipidum od Bielendy, ja ten niebieski teraz używam. Mamy tutaj coś na wyprzedaży z Bielendy, z tego co widzę to są kwasy. Tutaj mamy Nivea, płyn micelarny taki mały i ten w takim czarnym opakowaniu. Klasyczny Garnier w tej mniejszej troszeczkę pojemności. Tutaj mamy też takie dwie wersje Garniera. Mówię, że w mniejszej pojemności, bo tam był taki ogromny, a to i tak jest 400 ml. Tutaj Ziajka na promocji też, no zresztą wszystko jest, słuchajcie, na promocji. Ta pianka mnie ciekawi, myślę, że może być fajna. W sumie mamy aż 3 pianki tutaj do wyboru, także całkiem sporo. Kolejne produkty są z Eveline, to jest ta seria z witaminą C, też ona mnie dosyć ciekawi. L'Oreal też ma sporo tutaj produktów Mixa, no Mixa to jest jeden koncern z L'Orealem. Z Dermiki tutaj jeden płyn micelarny mamy przeceniony, Janda też tutaj i Neutrogena nam wchodzi na promocję. Kolejne produkty to Soraya i tutaj mamy piankę i żel z tego co widzę. Też nigdy nie miałam, ale mnie ciekawi. Biotanic też spoko mają produkty. Tutaj Facebook i to jest na wyprzedaży, zobaczcie. Ciekawe, czy całkowicie zniknie, czy też nie, zobaczymy. W ogóle dużo produktów, jak zaraz zobaczycie, na tej wyprzedaży jest. Być może szykują się po prostu na nowości jesienno-zimowe, pewnie tak jest. Tutaj Mia, Bless the Mess, nie pamiętam jak to się nazywa, nie, Bless the Mess na pewno nie. Nie pamiętam jak ta nazwa, uciekła mi już <laughs> na ekranie. Dalej produkty od AA, tutaj płyny micelarne i jakieś tam mleczko. Z Eveline tutaj mamy Cica Skin. Jakoś tak wcześniej ta seria do mnie nie dotarła, ale to jest nowość, więc chyba pierwszy raz ją widzę. Też mamy plasterki na wypryski, a to mnie już ciekawi, może sobie kupię następnym razem. Do przetestowania, po prostu do porównania. Tutaj mamy Ziaja Jeju, też nigdy akurat nie miałam. Mamy tutaj coś z Selfie Project, sporo tych produktów tutaj jest. No i Fluff. Mamy tutaj maliny, czekolada, wanilia, także takie zapachy dosyć sezonowe. Gdzieś tam trochę na zimę, trochę na lato, w zależności od sezonu to można sobie dobrać zapach, chociaż raczej polecam wybierać do potrzeb skóry, a nie zapach. <laughs> No i tutaj mamy Simply Nature i też na wyprzedaży, więc nie wiem, czy ta marka się będzie wycofywała, coś innego wejdzie. No może tak, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Dajcie znać, czy używaliście. Tutaj mamy Kuracja Młodości od Bielendy, też ciekawie te kremy wyglądają. Kolejne produkty mamy od Dermiki przecenione właśnie z tej takiej czarnej serii. Kolejne produkty to Perfecta, również witamina C, także witamina C nadal w modzie, nadal w trendzie. No i dobrze, bo to dobry składnik jest. Tutaj ponownie mamy właśnie witaminę C, seria od Eveline. Nagrywałam Wam w dwóch Rossmannach, więc czasami może się coś powtórzyć. Tutaj mamy Ava Neuropeptides i wcześniej tych produktów nie widziałam i jak widzimy mamy nowe, więc prawdopodobnie te produkty, które teraz się wyprzedają, będą zastąpione nowymi. Te kosmetyki Ava były wcześniej dostępne online z tego, co widziałam. Więc spoko, no też jakaś nowość, tak? No tutaj mamy produkty od Jandy, znowu Liren i też zobaczcie, wyprzedaż. Non-stop wyprzedaż. No a biorąc pod uwagę, że kończy się lato i zaraz jesień, zima, a na jesień i zimę właśnie lubią zmieniać i dodawać nowe kolekcje, no to myślę, że jednak te produkty już będą wycofywane, przynajmniej z Rossmannów. Kolejne produkty od L'Oreala, też całkiem, całkiem sporo, seria Revitalift, Bright Reveal, też tutaj ta Revitalift fioletowa. Tutaj mamy też sporo, zobaczcie, wykupionych produktów, więc no myślę, że te kosmetyki się muszą sprawdzać, tak? Także mamy tutaj właśnie miejsce na kosmetyki od AA. Kolejne produkty od AA, tutaj cera wrażliwa tym razem, także to jest ta seria. Kolejne kosmetyki, jakie mamy, to AA Lab i zobaczcie, tutaj AA Lab też się częściowo wyprzedaje. No tej akurat odbudowującej serii nie miałam, ale mamy z witaminą C przecenioną też właśnie serię, chyba z witaminą C. Dalej mamy coś od Nivea, ja lubię bardzo tą zieloną, te dla skóry, dla niedoskonałości, z niedoskonałościami. Z Isany mamy też taki koncentrat. Kolejne produkty tutaj to są takie boosterki, więc boosterki możemy sobie dodawać właśnie na przykład do kremu. No i też mamy tutaj by Superdrug produkty. Cera Lipidum znowu przeceniona, tym razem właśnie pod oczy i tak dalej. Glaze Glow też serię mamy w promocji. Kolejne kosmetyki to są Bibio i one właśnie wchodzą na tę promocję 1+1, więc całkiem, całkiem fajnie.
Kolejne produkty to Bielenda i też częściowo się, jak widzicie, wyprzedaje. Ja lubię ten żel z tej serii molekularnej. Serum też było spoko. I tutaj ze Stars from the Stars też mamy wyprzedaż i też jak zauważycie, to tutaj produkty z Catch a Tiger, przynajmniej jedna emulsja do mycia twarzy wchodzi na wyprzedaż, reszta na promocję. No też tutaj sporo tych produktów mamy. Z Bielendy właśnie ta seria z AI też wchodzi na wyprzedaż. Ten krem SPF 50 pod oczy mnie cały czas ciekawi. Z Mokosh seria Young również weszła na promocję i tutaj po prawej stronie widać tę moją serię bardzo przyjemną od AA Lab właśnie dla skóry trądzikowej. Teraz maseczki, tutaj mamy Kuret. Z Holika Holika też jest maseczka z aloesem. Jakoś tak wcześniej mi się nie rzuciła w oczy. Czy ona wcześniej była? Dajcie znać. Mamy też takie maseczki z Isany, tutaj też takie ciekawe, ładne, z motylkiem. Też uzdrowisko mamy tutaj maseczki takie kremowe. Z L'Oreala też są dwie propozycje. Kolejne produkty są z Biotanic, też mnie ciekawią te hydrożelowe maski. I mamy coś takiego z Perfekty, też wyprzedaż, ale wcześniej tego nie widziałam i to jest na usta maseczka. Z tutaj Medihila mamy produkty, tutaj kolejna marka, tutaj jest drzewo herbaciane też i kolejna marka, nie pamiętam jaką ona ma nazwę, więc zobaczcie sobie po prostu tak wyglądowo, jakie są opakowania. Mamy też z pandą jakąś maseczkę, z unicornem, czyli z jednorożcem, też z Medihila taka nawilżająca, też ciekawie wygląda, ale też to cena z apką, więc pamiętajcie o skanowaniu aplikacji. Są też płatki pod oczy z Biotanic i tutaj z Exclusive. Mamy też taką maseczkę z Isany T z witaminą C. Ja zawsze jak ktoś nie ma aplikacji, to pożyczam, <laughs> że tak powiem, pożyczam, odklikuję. No bo nie każdy ma miejsce na tyle aplikacji albo nie chce w ogóle instalować, tak? Dalej mamy Perfecta, tutaj peeling w saszetkach. Z Bibio też mamy Easy Lifting i Forever Young maseczki w płachcie. Kolejne produkty to są od Joskin, a właściwie produkt, czyli maseczka ta taka złota. Kiedyś widziałam jeszcze srebrną, nie wiem, czy tylko w tym Rossmannie jej nie było, czy po prostu jej nie ma. I te maseczki akurat były nad podkładami, tu tutaj zobaczcie, są te właśnie podkłady, o których mówię zawsze, że losowo stoją. Patrzcie sobie też na te standy, bo widzicie, wyprzedaż jest. Ciało Bella, resztki, są też resztki z Starsów, także nawet perfumy są jeszcze u mnie dostępne, można sobie coś złapać. Tutaj Everybody London akurat w ogóle znalazłam w tym Rossmannie, w drugim nie było, ale tutaj akurat jest, więc można sobie o wiele taniej dorwać. I powiem Wam, że wzięłam sobie te sera za grosze, dosłownie tam 3 zł kosztowały do włosów i olejki, więc fajnie, że się udało. Tutaj jeszcze widzicie, mamy też balsamy. Akurat tę kolekcję skipowałam, nie brałam nic nawet teraz na wyprzedaży.
I teraz mamy SPF-y, tutaj do ciała Nivea, tutaj Protect and Bronze, to ciekawe, czy on od razu zabrązawia, czy o co chodzi. Mamy też z High Skin taki spray po opalaniu w przecenie, są te SPF-y też takie w sprayu, większy i taki, że tak powiem, podręczny. No, o SPF-ach trzeba pamiętać. Tutaj mamy jakieś takie kropelki opalające, kolastynka, też oczywiście jak zawsze kolastyna mi się dobrze kojarzy, 50 też jest z kolastyny, więc wyższa ochrona. I jak widać maseczka taka po opalaniu już jedna tylko została. Tutaj SOS też produkt, no Lirene ogólnie. No i teraz żele pod prysznic tutaj z Yope coś mamy, tak ładnie wyglądają. Też z Holify, jak dobrze pamiętam, Sense. Tutaj też ciekawe, myślę, że te produkty mogą, myślę, że ładnie pachnieć. Bielenda tutaj również jest. Kolejne produkty z tej marki, nie pamiętam jak ona się nazywa. On tutaj Yope znowu zwrócił na mnie uwagę. Isana też dużo, zobaczcie, i pianki, i takie klasyczne bardziej żele są. I też te olejki, ja lubię te olejki i o dziwo ten klasyczny zniknął, nie wiem gdzie on się podział. Mamy też te pianki a la Rituals z Bielendy w promocji, ciekawie, ciekawie wyglądają. Tutaj coś z Bielendy, też ta złota kolekcja, tak samo jak do twarzy z Nivea. Mamy też takie duże, duże kremy. Teraz Eveline, tutaj Body Shot. Też ciekawie one wyglądają, ale aż tak szybko nie zużywam balsamu. Dajcie znać, jak u Was to schodzi, natomiast ja już się wyleczyłam z tego, żeby kupować wszystkie balsamy jak leci. Ostatnio kupiłam ten pistacjowy, no i teraz pewnie długo już nic nie kupię. Chyba że naprawdę mnie coś skusi. Też z tej kolekcji Holify mamy właśnie i balsamy, no i wcześniej żele, jak widzieliście. Tutaj mamy olej migdałowy, Physiogel, też aloes po prostu. No, aloes się przydaje. No i też SPF, ten Holika Holika aloesowy jest w promocji. Z Fluffa. I tutaj mamy na różne, różne gdzieś tam przypadłości balsamy, tam te truskawkowe nogi i tak dalej. Hagi! Hagi też jest na wyprzedaży. Ten pomarańczowy uwielbiam balsam, on przepięknie pachnie. No mam nadzieję, że będzie przynajmniej dostępny zawsze online, nie tylko w Rossmannie, wystarczy, że w jakiejkolwiek drogerii będzie. I teraz Bibio. Powiem Wam, że jak się tak dogrywa potem voice over, to się głos łamie, jak cały czas gadam przez 20 minut prawie. Z Isany mamy też ten peeling, także za jakieś omyłki to przepraszam. Kolejne produkty do ciała są z AA. I to jest ta seria Help. O, to mnie zainteresowało. To są produkty z Deli. I tutaj mamy Koredembus, liście dębu, nie pamiętam. Dąb i klon chyba. Więc mega ciekawie. I tutaj Isanka, te klasyczne żele są w promocji. Jeszcze w tamtym Rossmannie widziałam, że był ten pistacjowy i używam ten pistacjowy. Słuchajcie, przepięknie pachnie dla mnie, więc polecam Wam. Jak będziecie widzieć i lubicie pistacje, to polecam Wam kupić sobie ten żelik właśnie taki fajny, kremowy jest. No i tutaj produkty do stópek, jakieś maski, kremy, także no spory, spory myślę, że jest wybór. Mamy też takie Odżywki, olejki do skórek z Sally Hansen, Regenerum też tutaj do paznokci, więc też można sobie podratować, jak potrzebujecie. No i kremiki do rąk, troszkę wyboru jest, nie jakoś bardzo dużo, bo głównie tutaj, jak widzicie, Nivea, Eveline, ten Midnight Blossom, on powiem Wam, że jest bardzo taki wodnisty i drugi raz raczej nie kupię, bardzo ładnie pachnie, ale tak bez szału. I produkty tutaj teraz z Bielendy, z Tołpy i z AA. I tutaj jeszcze Fluff i Biotanic. Dwie wersje mamy do wyboru, niebieską i czerwoną. Ta niebieska już jedna została, to może fajny. Produkty mamy teraz tutaj do ochrony tatuaży, mamy tutaj jakieś takie olejki też do ciała, więc jak szukacie, to tutaj jak najbardziej mamy coś do wyboru. Z Bielendy tutaj produkty kolejne, z Joskin, też te takie ala wyszczuplające produkty mamy z Eveline i to całkiem spory, spory wybór. Jak widzimy, ten Slim Extreme, no wiadomo, z ćwiczeniami najlepiej to wszystko połączyć, tak? Bo samo to nam nic <laughs> nie zdziała. Cudów nie oczekujmy wtedy, tak? Tutaj mamy teraz produkty takie do brązowienia się, przybrązawiania, czyli samoopalające, o, tak to nazwijmy. No powiem Wam, że ja akurat się ani nie opalam, ani nie przybrązawiam. Natomiast może kiedyś spróbuję w końcu jakiś samoopalacz, bo czasami przydałoby się mieć jakąś troszkę bardziej opaloną skórę. I te czarne opakowania, to słyszałam, że to są super ekstra właśnie samoopalacze. Dajcie znać, jeżeli używacie, czy rzeczywiście, rzeczywiście tak jest. No i tutaj jeszcze balsamiki właśnie Nivea, które już widzieliście. Też te z Dove mamy produkty, z Neutrogeny. No i tutaj jeszcze właśnie Mia Bless the Less. O, widzicie, dobrze, że sobie dodałam tutaj jeszcze raz plik, dokładnie Wam nakręciłam. Routines by Alchemy jeszcze produkty, więc Bless the Mess to było. Też ta marka Amoya, która niedawno weszła, 2 plus 1, mamy promocję na nią cały czas. Więc fajnie też, ale jakoś tak chyba nie schodzi. No i teraz produkty do kąpieli, mamy jakąś taką ciastolinkę, coś takiego. Są też sole do kąpieli, wakacje pod palmą, więc akurat na lato idealny zapach. Są też te kule, uważajcie na błyskotki, kiedyś kupiłam. One są z brokatem i tego brokatu jest naprawdę dużo, więc jak nie lubicie się za bardzo świecić to i mieć wanny całej w brokacie, to uważajcie akurat na te. No i tutaj mamy jeszcze takie musy do mycia ciała, też taką sól mamy i też kule z tej samej serii. Są też takie olejki tutaj różnego typu. Mamy sole Green Pharmacy, Kneipp. Ja lubię właśnie ten eukaliptusowy Kneipp, czyli tę sól. Ona fajnie tutaj udrażnia te drogi oddechowe, powiem Wam, że polecanko. A tych West Lab jakoś tak powiem Wam, że nie polecam. Ani nie pachną jakoś za bardzo. Nie wiem. Kupiłam, zużyłam i tyle. Ten płyn do kąpieli lawendowy z Altafarmy mnie kusi. O, ten eukaliptusowy z Isany też polecam. <laughs> Lubię. On jeszcze pianę robi, bo to jest właśnie płyn. I produkty do włosów. Tutaj mamy SoFlow. Całkiem spory wybór, sporo tych produktów tutaj jest, ale powiem wam, że jakieś takie pustki w tych Rossmannach. Nie wiem, czy tak wszyscy wykupują, czy o co chodzi. Tutaj mamy nową markę Happy Care.
Na to wychodzi też, no, zaciekawiły mnie te opakowania, nie powiem. I jeszcze więcej produktów od SoFlow, także marka naprawdę taka rozwinięta mocno. Tutaj mamy Revos, też takie duże, duże, ogromne maski są różnego rodzaju. Z Tołpy też mamy produkty, tutaj akurat głównie szampony, tam też peeling widzę. Z Regenerum też mamy jakieś takie produkty. Tutaj tego szamponu wcześniej nie widziałam, mam szampon i odżywkę tak naprawdę. No i te produkty tutaj mamy z Anwen, ta gruszka mnie ciekawi. Ten produkt do skalpu jakoś mi się super nie sprawdził, bo jakoś mi się nie wchłania. Bez, ta odżywka przepięknie pachnie. Ten szampon w piance też jakoś mi się super ekstra nie sprawdził na dłuższą metę. No i ta wcierka grzejąca w głowę, no to już jest taki produkt kultowy dosyć, myślę. Dalej mam z Jantara też produkty, z Nivea tutaj akurat szampon, także też Wam nakręciłam. Mamy też tutaj właśnie promocję na Hair Cycling. Jak się kupi chyba dwa produkty, to mamy do wzięcia grzebień za złotówkę, więc też spoko. O, kupiłam tę odżywkę jakiś czas temu, tę w sprayu, już chyba z 1/4 zużyłam. Ona ma termoochronę, więc sobie psikam. Też te olejki Gliss Night Elixir mnie ciekawią, czy one są fajne. Jak macie, to dajcie znać, czy też nie żółcą na przykład, bo no nałożyłabym sobie, a co. Tutaj mamy Garnier Fructis, te maski kakaowa, no to mega fajna. Tutaj mamy też nowy taki slick keratin chyba, z keratyną chyba jakiś taki produkt to jest, no nowy jest. Więc też mnie, powiem Wam, że ciekawi, no ale też wszystkiego na włosy nie nawalę. Chociaż ja i tak bardzo dużo nakładam na te włosy, no bo wiecie, jednak rozjaśniane, no to potrzebują dużo, dużo nawilżenia, dociążenia, żeby się nie sypały. Akurat one są suche, ale na szczęście, słuchajcie, się nie kruszą, więc fajnie. I tutaj jeszcze z Revosa mamy termoochronę i keratynkę. I właśnie jeszcze raz Wam pokazuję <laughs> te produkty do kąpieli z Isany. I jeszcze zauważyłam takie ładne kubeczki, zobaczcie, takie z kokardeczkami, no mega, mega ładnie to wygląda. Także mi się spodobały te produkty, ale były jeszcze takie zwykłe właśnie kubki. A na dziś to już wszystko. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i widzimy się już niedługo. Pa!